Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie w kolejnym odcinku Wanted. I dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że naprawdę jesteśmy w Bożych rękach, bez względu na to, w jakich żyjemy czasach i czym się zajmujemy. Dla mnie takim przekonującym momentem było doświadczenie, że Pan Bóg zna się na elektronice. I tych wszystkich najnowszych odkryciach techniki, czy cokolwiek sobie wyobrażamy, On na tym wszystkim się zna i to wszystko ogarnia. Dla mnie taką lekcją bardzo ważną była lekcja poszukiwania Biblii, z której mam korzystać do kaznodziejstwa. No w pewnym momencie, to już kiedyś wam o tym opowiadałem, zobaczyłem, że potrzebuję miecza Słowa Bożego. Jeżeli chcę być kaznodzieją, który nie tylko się broni przed jakimiś pociskami złego ducha, który chce głosić po to, żeby kolejne światy zdobywać dla Królestwa Niebieskiego, to tak jak powiedział ojciec Aleksander Koza mi w spowiedzi, czy siostra Bridge McKenna na modlitwie, że potrzebuję wziąć do ręki miecz Słowa Bożego i tym samym nie tylko zacząć czytać, ale zacząć głosić Ewangelię, budować swoje kaznodziejstwo na Słowie Bożym. I wtedy zrozumiałem, że potrzebuję miecza Słowa Bożego, czyli konkretnej Biblii, z której będę korzystał do kaznodziejstwa. I pamiętam, taką znalazłem Biblię, już nie pamiętam dokładnie, w którym to było klasztorze czy miejscu. No w każdym razie to była Biblia Tysiąclecia, któreś wydanie, ale takie mniejsze, takie innego formatu, niestandardowego i nie mogłem, pamiętam, znaleźć do tego dobrej okładki i postanowiłem sobie specjalnie uszyć taką skórzaną, czerwoną okładkę. W ogóle no to jest taki kolor też, który ja lubię, czerwień. Lubię czerwone buty, lubię też właśnie takie czerwone elementy, więc pomyślałem sobie, nie ma nic lepszego jak właśnie taka czerwona okładka na Biblię. Więc właśnie ten egzemplarz Biblii Tysiąclecia oprawiłem sobie pięknie w czerwoną skórę i miałem tam oczywiście różne dodatki jeszcze w tej Biblii, bo w tej okładce zasuwana to była taka okładka, że Że się pięknie tam wszystko mieściło, i obrazki, i z prymicji, i różne ważne teksty, czy litanie, choćby do męczenników sandomierskich. Wtedy miałem taki zwyczaj często odmawiać litanie do męczenników sandomierskich i tak dalej, i tak dalej. Także to był taki egzemplarz, nie tylko chodziło o Biblię jako taką, ale w ogóle takie narzędzie kaznodziejskie, właśnie taki miecz, który mi służy do wszystkiego, co z kaznodziejstwem też jest związane, czyli właśnie i do własnej osobistej modlitwy, i do rozważania, i do no właśnie korzystania z tego Słowa Bożego w najróżniejszy sposób, a jednocześnie też, żeby to było coś konkretnego, co ja mam w ręku. Ale kiedyś właśnie byłem na rekolekcjach u naszych mniszek w Radoniach i tam przy ostatniej konferencji, którą im głosiłem, usłyszałem takie słowo, takie przeświadczenie, nabrałem takiego przeświadczenia, że mam tę Biblię zostawić im, że to już dla tego konkretnego egzemplarza Biblii, właśnie z tą okładką i z tym wszystkim, kto lubi takie rzeczy, to to zrozumie, kto nie, no to <laughs> jest mu dalej do tego. Ale no właśnie, że to mam po prostu zostawić, że już mam nie zabierać z tego klasztoru tej Biblii, mam po prostu ją tam zostawić. Ale jednocześnie właśnie nie miałem w ogóle żadnego światła na to, z jakiej Biblii mam korzystać. I takie miałem tylko przeświadczenie, że mam czekać i dowiem się. Ale oczywiście jestem niecierpliwy. Więc jak tydzień minął, 2 tygodnie minęły i ja nie miałem własnego egzemplarza Biblii, z którego mógłbym głosić, no poczułem się bardzo niekomfortowo. Więc no co tu robić? Więc raz byłem w drugi w jakiejś księgarni katolickiej, czy to w Poznaniu, czy to w Krakowie, czy w Łodzi, szukałem, przeglądałem, czy to będzie Biblia Paulistów, czy Biblia Pierwotnego Kościoła, czy taki rozmiar, czy taki, czy to ma być Biblia Poznańska, czy może jeszcze, nie wiem, warszawsko-praska, inna tych na szczęście rodzajów wydań Biblii teraz mamy pod dostatkiem. No ale to spowodowało, że przez tę moją niecierpliwość zacząłem kupować kolejne, kolejne wydania, mniejsze, większe.
No bo chciałem sprawdzić, czy mi pasuje, bo ja lubię tak myśleć szczególnie o takich narzędziach duchowych, czy to różaniec, czy właśnie Biblia, że to musi mi leżeć w ręce. W ręce to nie tylko, że dobrze mi się trzyma, ale właśnie, że mi się dobrze czyta, że ma odpowiedni druk, odpowiedniej wielkości, że nie jest za duża, że nie jest za mała, że ma odpowiednie przypisy, odnośniki i tak dalej, i tak dalej, że taka najlepsza, jaka może być. Też w tym było coś takiego, że mi się to tłumaczenie właśnie z Biblii Tysiąclecia jakoś tak osłuchało i co jakiś czas warto, myślę, zmienić tłumaczenie, choćby po to, żeby na nowo usłyszeć to słowo w jakimś innym ujęciu, czy w innym tłumaczeniu, żeby ono na nowo ożyło. I dlatego tego tak szukałem namiętnie i zeszło mi z tym dobre 2 miesiące chyba, coś takiego kojarzę. Aż wreszcie taki już bezradny, bo przyznam się szczerze, kupiłem chyba 8 różnych egzemplarzy Biblii i żaden to nie był ten, o który chodzi. Potem tę Biblię rozdawałem akurat tym, którzy potrzebowali, którym akurat się spodobało i tak dalej, że właśnie o takim egzemplarzu marzyli, więc przy okazji byłem <laughs> jałmużnikiem i rozdałem ileś tych Biblii tym, którzy tego potrzebowali, ale sam nie znalazłem niczego dla siebie. I do tego zmierzam właśnie, bo tak trochę na okrągło opowiadam, ale zmierzam do takiego momentu, kiedy byłem w Krakowie i poszedłem do grobu świętego Jacka. I tam właśnie przy grobie świętego Jacka już kiedyś modliłem się, to jest mój patron zakonny, że no właśnie jesteś moim takim ojcem chrzestnym, noszę twoje imię w zakonie i co ty właściwie mi dałeś? I wtedy usłyszałem od świętego Jacka kaznodziejstwo. I to mnie dość zatkało. Krótko, zwięźle na temat odpowiedź na pytanie. I po tym doświadczeniu przypomniałem sobie, właśnie modląc się, bo lubię modlić się, jak jestem w Krakowie przy grobie świętego Jacka, coś tam mnie ciągnie w to miejsce. No, trudno się dziwić zresztą, jeżeli to jest mój ojciec chrzestny, patron, tak nazywam go ojcem chrzestnym. Więc pomyślałem, no to już jak nic nie wymyślę, nie wymyśliłem przez te 2 miesiące, z jakiej Biblii mam korzystać, to może rzeczywiście pójdę i tak jak wtedy go spytałem, co ty właściwie mi dałeś, jako <laughs> ojciec chrzestny, no to poszedłem tam i zacząłem się modlić i mówię, święty Jacku, ty jesteś kaznodzieją, synem świętego Dominika, przez niego powołanym, Spotkałeś go po prostu jeszcze żyjącego, więc wiesz jak nikt, jesteś z pierwszego pokolenia Dominikanów, jak Biblia jest ważna i potrzebna. Nie trzeba cię przekonywać do kaznodziejstwa. Jak ja jestem kaznodzieją wędrownym, sam mi powiedziałeś, że wyprosiłeś mi dar kaznodziejstwa, więc z jakiej Biblii mam korzystać? Ty mi po prostu daj odpowiedź, żebym ja wiedział, no żebym nie był właśnie bez miecza. Żebym miał miecz słowa, z którego korzystam przy głoszeniu. Przecież wiesz, jak to jest, nie muszę cię przekonywać. No tak się kłóciłem z nim tam na tej modlitwie. A święty Jacek bardzo krótko. On chyba taki ma zwyczaj, nie był wielomówny. <laughs> Krótko zwięźle na temat. I ku mojemu zupełnemu zdziwieniu, zaskoczeniu, a nawet zgorszeniu, powiem szczerze, byłem nasłuchany tego, że trzeba mieć swój własny papierowy egzemplarz Biblii. Zresztą byłem też tego wyznawcą. Doświadczałem właśnie tej mojej Biblii właśnie w tej okładce czerwonej, skórzanej, że po prostu tuliłem ją czasami do policzka. To było fizyczne spotkanie, prawda, z Panem Bogiem, ze Słowem Bożym, Panem Bogiem, który się w Słowie objawia. Bez żadnych fetyszów czy właśnie jakichś bożków, ale no właśnie potrzebowałem tego namacalnego egzemplarza. I byłem tego gorliwym wyznawcą, że każdy powinien mieć taki właśnie egzemplarz papierowy Biblii. I ku mojemu zdziwieniu, a nawet właśnie zgorszeniu, słyszę z komórki. Korzystaj z Biblii w komórce. Ja mówię, ale nie, ja nie chcę. Że nie, że jak z komórki, że jak to, jak ja mam głosić? Tam mi się raz czy drugi zdarzyło, jak zapomniałem Biblii, czy nie miałem, a ktoś mnie poprosił o jakąś naukę, tak na szybko, że skorzystałem z komórki raz czy drugi, także po prostu znalazłem w komórce, bo mam też oczywiście aplikację z Biblią, więc że no, przeczytałem z komórki i skomentowałem słowo, powiedziałem jakąś krótką konferencję, czy jakąś wypowiedź miałem, więc owszem, no wiedziałem, ale nie, nie, nie. Ale on już się nie powtarza. Jakby było tak jasne, że z komórki, że to jest. Jeżeli szukasz egzemplarza, jeżeli mnie pytasz, z czego masz korzystać, to z komórki. Nie mogłem się z tym pogodzić. Nie mogłem w ogóle.
Miałem złość, miałem niezgodę, no walkę taką toczyłem wewnętrzną. Nie, nie, nie. No ale już nic więcej nie usłyszałem od świętego Jacka, więc skończyłem modlitwę. No i tak naprawdę szukałem pretekstu, jak udowodnić, nie wiem, świętemu Jackowi, Panu Bogu, sobie samemu, czy nie wiem jeszcze komu, że to jest najgorszy pomysł na świecie. I tym samym, no właśnie, tylko szukałem pretekstu, żeby pokazać, a zobacz, nie? Zobacz, to nie jest to. Z komórki nie. I pamiętam, że kiedyś miałem w Żdżarach u sióstr Nazaretanek taką konferencję, Dzień Skupienia. I one nie miały chyba uziemionego tego nagłośnienia w tej kaplicy. Więc jak ja położyłem i czytałem, byłem zażenowany, bo też w ogóle jeszcze myślałem, że czytać z komórki przed siostrami zakonnymi to w ogóle jest obciach podwójny, nie? No ale cóż, no, tak święty Jacek powiedział, no to ja posłusznie wyjąłem tą komórkę, przeczytałem ten fragment, który miałem przygotowany, na którym opierałem tę konferencję, którą miałem mówić. I nagle mówiąc już tę konferencję, wzbudziły się te mikrofony, nie? Że tam, nie wiem, przepływ jakiś tam, nie wiem, plik internetowy czy coś tam przyszedł, prawda? Nawet jak miałem wyciszoną komórkę i wzbudzają się mikrofony. Ja mówię sobie w środku, tutaj jest konferencja, ale ja w środku mówię, yes, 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 widzisz, święty Jacku, nie mogę z komórki, bo wzbudzają się mikrofony. Przecież wszędzie są jakieś takie kaplice, gdzie się będą wzbudzać mikrofony. Nie mogę, widzisz, nie mogę z komórki. I słyszę w tyle głowy, włącz tryb samolotowy. Ja naprawdę nie wiedziałem, że można w ten sposób sobie poradzić z tym sygnałem, który przychodzi do komórki. Ale oni, on, święty Jacek, nie wiem, ktoś, anioł, <laughs> Pan Bóg, który tę myśl mi podesłał, znaczy oni wiedzą. Ja wtedy pierwszy raz miałem takie doświadczenie, że Pan Bóg się świetnie zna i wszyscy aniołowie i święci na elektronice i wszystkich nowych technikach, technologiach. I oczywiście nie mam tego udowodnionego, ale dzielę się, tak jak zawsze w Wantedzie, swoim życiem.
Bo potem jeszcze wiele razy tego doświadczyłem, że oni świetnie się w tym znają, orientują. Nie? Myślę, że też niestety świetnie w tym orientuje się demon. Jak można tego narzędzia, bo to jest narzędzie, użyć przeciwko nam. Ale jednocześnie, żebyśmy się nie bali, aniołowie, święci, Pan Bóg doskonale też się znają na sprzęcie i na wszystkich sprzętowych możliwościach, na wszystkich nowinkach technicznych. Dla nich to nie jest nic, co ich przekracza. Nie? Bo my czasami myślimy o Panu Bogu, że jest jakimś, czy o świętych, że są to jakieś starsze dziadki, za przeproszeniem, i że oni w ogóle nie nadążają za tym, co się w świecie dzieje. Kto nie nadąża? Właśnie mógłbym pokazać tak oko. <laughs> Właśnie oni są pierwsi, którzy nadążają i doskonale wiedzą. Nie? Myślę, że to jest bardzo dobra nowina, bo my często myślimy, że są takie światy w naszym życiu, na których Pan Bóg się nie zna. Czy właśnie Jego święci, czy posłańcy, aniołowie, czy jak kogokolwiek z nieba tu przywołamy, że mówimy trochę jak ci, co idą do Emaus i mówią do Jezusa: ty jesteś chyba jedyny, który nie wie, co się w tych dniach stało. Tak myślimy często o Panu Bogu. Ty jesteś chyba jedyny, który nie wie, co jest w moim życiu, co się dzieje, z czym miałem problemy. Zwłaszcza ci, którzy, nie wiem, mają problemy z korzystaniem z komórki, z internetu, że surfują, że ich to wciąga. Właśnie ci, którzy myślą, jestem uzależniony, czy nawet nie tylko myślą, ale po prostu to widzą w swoim życiu. Jestem uzależniony od komórki, jestem uzależniony od internetu. No ale gdzie ja mam znaleźć jakąś pomoc? Co ja mam tutaj niby zrobić? Przecież tamci w niebie się na tym zupełnie nie znają. Bzdura, bzdura, bzdura. Nie? Ja dzięki temu już teraz nie korzystam tylko z komórki, ale też z tableta i cały czas w tablecie właśnie układam moje konferencje, kopiuję fragmenty z Biblii. Ja teraz dopiero widzę, że to jest najwłaściwsze narzędzie dla mnie kaznodziei, ponieważ ja w tablecie mam kilka tłumaczeń, nie tylko jedno tłumaczenie Biblii, które by było najlepsze, ale w tablecie mam wiele różnych tłumaczeń, i Biblię Paulistów, i Tysiąclecia, i Poznańską, i Biblię Pierwszych Chrześcijan, i Ekumeniczną. Wszystkie te wydania mam w tablecie. Oprócz tego jeszcze właśnie Ojców Kościoła, encykliki papieskie, dokumenty Kościoła, katechizm Kościoła katolickiego. Wszystko mam w tym jednym tableciku.
Że nie ma lepszego narzędzia. Ja dopiero dzisiaj widzę, że moje oburzenie wtedy na świętego Jacka było bez sensu, bo on wiedział, że tutaj, w tym właśnie jednym lekkim <laughs> urządzeniu, ja będę miał wszystko. I że ja będę mógł swobodnie z tego urządzenia skorzystać. Czy to jest najdoskonalsze, nigdy się nie zmieni? Nie, może się okazać, że za rok, za dwa będzie coś nowego, właśnie jakiś nowy wynalazek, nowy sprzęt, coś, co jest jeszcze bardziej podręczne, jeszcze lepsze do głoszenia Słowa Bożego. Wtedy święty Jacek powie mi, teraz z tego korzystaj. Dlatego, że to jest lepsze narzędzie. Do głoszenia nie ma co oszczędzać. Trzeba mieć najlepsze narzędzia. <laughs> To chyba święty Maksymilian Kolbe <laughs> taką prawdą się kierował, nie? Ale ja to widzę w kaznodziejstwie, żeby mieć takie narzędzia, które nie stawiają oporu. Nie? Jednocześnie oczywiście, jak każde ludzkie narzędzie czy wytwór ludzki ma swoje ograniczenia. Może mnie też to prowadzić do czegoś niedobrego. Nie? Zwłaszcza teraz, jak mamy czas pandemii, w której no właśnie jesteśmy zmuszeni do korzystania właśnie, że są wykłady online, że spotkania firmowe są na Zoomie, że właśnie korzystamy z internetu może jak nigdy wcześniej. Dlaczego? Bo musimy nawet. Jesteśmy nawet do tego zmuszeni. I oczywiście, że zawsze jest zagrożenie. Może to jest przesadny ten obraz, że stary kaznodziejski obraz, że noża można użyć i do krojenia chleba, ale też do tego, żeby zabić drugiego człowieka, czy go zranić. I internet też jest dokładnie takim narzędziem, który może nas, nie wiem, skrzywdzić w tym sensie, że uzależnić od siebie i tak dalej, i tak dalej, ale jednocześnie jest dobrym, znakomitym narzędziem do głoszenia Ewangelii, nie? Do korzystania z tego całego dobra, które Pan Bóg dla nas przygotował. I nie chcę, żeby ten filmik był tutaj jakimś, nie wiem, promocją <laughs> internetu, czy właśnie jakimś tam, nie wiem, usprawiedliwieniem, że to ma sens. Nie. Chcę przede wszystkim powiedzieć tu o Bogu. O Bogu, który się na tym wszystkim zna, który w tym wszystkim się świetnie orientuje i widzi to jako dobre narzędzie, jeżeli mamy dobre cele, dobry zamysł, dobre chęci i chcemy z tego dobrze korzystać, to to jest znakomite narzędzie do tego. Nie?
I tak jak właśnie miecz Goliata był najpierw wycelowany przeciw Izraelitom, potem właśnie gdy Dawid sięga po ten miecz, mówi, nie ma od niego lepszego, żeby nim walczyć po stronie Izraela. Nie? Że nawet to, co kiedyś dla mnie było jakimś zwiedzeniem, że nie wiem, zabrało mi mnóstwo czasu, że mnie okradło, że mnie jakoś nawet w pewnym sensie, nie wiem, nadużyło, uzależniło, czy jakkolwiek, że teraz może to być narzędzie mojej posługi, mojej ewangelizacji, mojego słuchania Słowa Bożego, mojego głoszenia Słowa Bożego. Bo Bóg tym się nie brzydzi. Nie? Po prostu bierze to, co jest dobre, za dobre i chce, żebyśmy tego używali w dobrym celu. Nie? Ale to, co jest najważniejsze, wracam do tego po raz kolejny i chcę to podkreślić. Pan Bóg ma wszystko w swoim ręku. Na wszystkim się zna. Nie ma niczego na tym świecie, na czym by się nie znał, w czym by się nie orientował. Czy nam to pasuje, czy nam to nie pasuje, czy nam to w smak, czy nam to nie w smak. Warto we wszystkich sprawach do Niego przychodzić. We wszystkich sprawach, <laughs> nawet najnowocześniejszych, a może przede wszystkim właśnie w najnowocześniejszych, których jeszcze nie znamy, nie zdajemy sobie sprawy, jakie z tego mogą być konsekwencje, to tym bardziej warto do Niego przychodzić i pytać Go, jak ja mam z tego korzystać, jak ja mam dobrze takiego czy innego narzędzia używać, nie? Żeby się objawiała Jego mądrość, Jego chwała, żeby z tego rodziło się dobro. Tak jest moje doświadczenie w kontekście biblijnym korzystania z Biblii do kaznodziejstwa, ale też jestem przekonany, że dotyczy to wielu innych, a może wszystkich nawet innych dziedzin naszego życia. Spróbujcie to zobaczyć w swoim życiu. Może już to odkryliście i możecie choćby pod tym filmem dawać wiele świadectw na ten temat. Bardzo Was do tego zachęcam i o to proszę. To chyba tyle w tym odcinku. I tak jest bardzo długi. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!